Wielkie brawa dla naszych małych zawodników, naszych piłkarzy. Puchar mlecznego startu. Warty Poznań.
Co z tą kawą zrobić?
Kawę?
Weź położę z tyłu.
Bo oni już mają tyle tych zdjęć, że tego.
Zespół z Krotoszyna pokonał Wartę Poznań. Nie udało się zdobyć trzeciego miejsca, ale ktoś musi wygrać, ktoś musi niestety.
Trenera nie ma nic, no.
Wielkie gratulacje. Wszystkie cztery drużyny już mają zapewniony awans do wielkiego finału. Już za moment, kiedy zostaną wręczone medale i nagrody za miejsce drugie, uhonorujemy naszych zwycięzców.
Gratulacje. Gratulacje. Gratulacje dla trenerów.
Pierwsze S M S Lublin! Przepraszam, Łódź! Łódź! Łódź, przepraszam, ja jestem już myślami w Lublinie w ogóle. S M S Łódź oczywiście. Piękny puchar. Ale się zdziwiliście, nie? Ja już myślami w Lublinie jestem na kolejnych eliminacjach. Oczywiście wielkie brawa, gratulacje dla naszych zwycięzców. Nastrzelali masę goli dla strzelców dzisiejszego turnieju. No i oczywiście dla najlepszego bramkarza.
Widzimy się?
Nagrody wręczone. Jeszcze raz wielkie, wielkie gratulacje dla wszystkich drużyn. Bramkarz Alfy Krotoszyn Tomasz Jaśkowiak otrzymuje nagrodę. Wielkie brawa. Zobaczcie, jak na razie warunki może nie sprzyjają, ale on sobie naprawdę dzisiaj bardzo dzielnie radził. Tutaj jest wszystko jasne. To, co on wyprawiał dzisiaj Tomasz, naprawdę rewelacja. Konrad Marat. Konrad Marat, to jest, to jest wiadomość dnia, naprawdę. Słuchajcie, ja wiem, że jesteście zmęczeni, ja wiem, że jesteście zmęczeni. Dobra, jeszcze raz głośno. I będzie prawie koniec. Puchar mlecznego! Okej, okej, jeszcze chwila dla fotoreporterów. Uśmiechnijcie się, zdjęcia specjalnie dla was.